Był też taki poradnik, był Obywatel a Służba Bezpieczeństwa, napisane przez prawnika, potem tam było doświadczenia Mirka Chojeckiego, jeszcze jednego, spisane, jak należy się zachowywać w kontaktach ze Służbą Bezpieczeństwa, i to było czarno na białym napisane, że jednak mamy pewne prawa i te prawa bezwzględnie stosowaliśmy, czy oni dostawali szał, szał wtedy, bo nic nie mogli zrobić, ale trzeba być było po prostu upartym i on był bezsilny, ten S B był bezsilny. Oczywiście, że mógł mnie pobić, mógł coś zrobić złego, ale, ale w sensie takim formalnym on był bezradny. Więc było szereg takich sposobów, które zapewniały jakieś takie poczucie solidarności, zaufanie, budowanie <laughs> bardzo mocnych przyjaźni. Te przyjaźnie, które wtedy nam się zawiązały, moje do tej pory trwają, mimo że czasami się poróżnili, ale w większości przypadków one są, yy, są silne, bo, bo wtedyśmy się sprawdzali jakoś.